Wyprodukuj, zużyj, wyrzuć. Tak wygląda gospodarka linearna i z tym już radzi sobie powoli biznes modowy. A jak z tym będzie sobie radziło budownictwo? Między innymi o tym w tej rozmowie. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Szymon Glonek, Dziennik Gazeta Prawna. Jesteśmy na Impakcie w Poznaniu 2024 rok, a ze mną w studio Henryk Kwapisz, dyrektor do spraw instytucjonalnych Saint-Gobain Polska. Dzień dobry.
Do spraw relacji instytucjonalnych, to tak tylko <laughs> dla czystości sprawy, bo <clears throat> nie chciałbym być odpowiedzialny za instytucje, bardziej za relacje.
Dobrze, dobrze. Panie Henryku, mam takie pytanie. No, tak jak zacząłem, tak? No, mamy, ta gospodarka linearna przestaje się sprawdzać, przestała się sprawdzać. To nawet nie przestaje, już, już to jest. To wyprodukuj, zużyj i wyrzuć zaśmieca nam ziemię, ale też jest problemem dla biznesu, no bo kończą nam się zasoby. Jak sobie z tym radzić w biznesie budowlanym?
No, z pewnością stoimy na początku drogi. Nie jest to takie proste, dlatego że budynek to jest coś w jakimś stopniu trwałego. Ma swoją żywotność, 40, 50, 100, ileś lat. W związku z czym to, co zostało już wybudowane, pewnie nie zostało tak pomyślane, żeby można było potem skorzystać z tego odpadu. Ja mam nadzieję, że wszyscy ci, którzy uczestniczą w tym procesie, czyli i architekci, i wykonawcy, nauczą się tego, żeby ten cykl zamykać. To bez dwóch zdań się stanie. Ale na pomoc naszym, no może naszej świadomości, czy budowania świadomości, wyszedł rząd, starając zmienić się, zaproponował zmiany w ustawie o odpadach i od 1 stycznia 2025, mam nadzieję, bo to jeszcze ostatecznie nie jest zatwierdzone, ale jednak, będzie obowiązkowe zbieranie odpadów budowlanych selektywne. Takie, to jest 6 grup, między innymi gips, szkło, plastik, drewno. Jednym słowem, jeśli będzie budowa i pojawi się odpad w postaci płyty gipsowo-kartonowej, to ona musi zostać oddzielona od całego innego strumienia odpadów budowlanych.
Czy jesteśmy na początkowym etapie, czyli te budynki, które są nowo budowane?
Zdecydowanie tak. No, te, które są nowo budowane, powinny być tak zaprojektowane, żeby potem można było wykorzystać ich elementy. No, oczywiście dobrym rozwiązaniem jest budownictwo modułowe czy prefabrykowane, bo tam pewnie da się łatwiej tym zarządzać.
Mhm.
No ale okej, w Polsce jeszcze nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni. No, jednym słowem tak, jesteśmy na początku drogi, ale warto o to zadbać, no bo oczywiście jednym z elementów Zielonego Ładu jest fakt, że Europa powinna być zasobooszczędna, brzydkie słowo, ale tak się mówi, w związku z czym powinniśmy zadbać o to, żeby jak najmniej wykorzystywać surowców nieodnawialnych.
To zaraz o tym zasobooszczędności porozmawiamy jeszcze.
I o prefabrykatach też. Natomiast chciałbym zapytać o to, no a jak jest z takimi budynkami, no bo pojawił się trend też wyburzania budynków. W miastach niektóre stare wieżowce okazuje się, że są mało dobre do tego, żeby je odnowić, odświeżyć, żeby je ponownie wykorzystać, no bo nie są energooszczędne, nie spełniają tych wszystkich norm, byłoby to za drogie, a wręcz czasami niemożliwe. No więc właściciel ziemi, właściciel terenu, inwestor stwierdza, ok, wyburzamy, budujemy nowy, lepszy. I co w takim wypadku?
No, rzeczywiście proces jest trudny i rzeczywiście trzeba go dokładnie przemyśleć. Tutaj pochwalę się, dopiero co zaprezentowaliśmy, mieliśmy premierę raportu naszego o odpadach, w którym wiele mówimy o tym. Właśnie między innymi, jak można ewentualnie pomyśleć o rozbiórce budynku. Czyli oczywiście najtańszym sposobem jest, że przyjedzie żuraw z wielką kulą, zrobi bum bum i nie będzie budynku, tak? I zostanie wywieziony gruz i wszystko.
No takie spektakularne rzeczy oglądaliśmy na filmach.
Dokładnie tak. W związku z czym nie tylko trzeba myśleć precyzyjnie o budowaniu, ale również myśleć, jak je rozbierać, bo na pewno dużo elementów da się po prostu wykorzystać. I są takie przykłady w Warszawie budynków rozbieranych w sposób przemyślany po to, żeby zmaksymalizować odzysk.
Mhm. No i co później się robi, nie wiem, z takim szkłem, czy z takim gipsem? To można jeszcze raz przerobić, można jeszcze raz wykorzystać, czy no, na budowę dróg jako kruszec?
No to oczywiście zależy od surowca i tak jak powiedziałem i powtarzam, to jesteśmy na początku drogi, ale przede wszystkim powinniśmy dbać o wykorzystywanie elementów, czyli na przykład jeśli okna nie są tak, jest zupełnie zużyte, jeśli ich właściwości, cechy są wystarczająco dobre, żeby można było je gdzie indziej zastosować, to wykorzystajmy całe okno. Natomiast jeśli musi zostać rozebrane na części, czyli brama osobno, szyba osobno, to oczywiście trzeba pomyśleć o tym, jak potem to przerobić i umożliwić wykorzystanie przez producenta. No tak się dzieje w przypadku szkła. My w Saint-Gobain jako producent szkła, producent wełny szklanej, jesteśmy bardzo zainteresowani odzyskiwaniem stłuczki szklanej. Ten proces dla nas jest istotny i oczywiście dla biznesu.
Powiem szczerze, że bardzo zaskoczyło mnie to nawet na takim poziomie, bo mówimy o stłuczce szklanej, ale to nie jest takie szkło, o jakim my myślimy na co dzień w domu, butelki, szklanki czy jakieś inne szklane przedmioty codziennego użytku.
No nie jestem technologiem od szkła, <laughs> więc, no ale tak, oczywiście szkło jest bardzo różne, no bo nawet jesteśmy informowani o tym, że wyrzucając szkło nie powinniśmy do szkła wyrzucać opakowań po kosmetykach szklanych, bo to jest zupełnie inne szkło. Szkło jest oczywiście inne i butelkowe.
Nawet podobno szklanki zbitej nie powinniśmy wyrzucać.
Tak. No, Z tym, że recyklerzy, ci, którzy przerabiają tę stłuczkę, nauczyli się, w jaki sposób to selekcjonować.
Mhm.
Jednym słowem, my jesteśmy w stanie wziąć z tego strumienia odpadów tę stłuczkę szklaną, która jest idealna czy technologicznie dobra do produkcji. No trzeba się tego dokładnie nauczyć. Ale jeszcze raz ja wracam do tego, że rozbierając budynki powinniśmy nauczyć się rozbierać je elementami. Przykład ściany w suchej zabudowie składającej się z płyty gipsowo-kartonowej i z elementów jakichś. No można ją nie zburzyć przy pomocy młotka, tylko po prostu ją delikatnie rozkręcić i tę płytę gdzieś przyciąć i użyć w zupełnie innej inwestycji.
Mhm. Wróćmy do tego, o czym trochę zaczęliśmy, czyli tego europozasobności albo małej zasobności w Europie, bo o tym coraz poważniej się mówi. No i tutaj miał być takim rozwiązaniem na to Zielony Ład, tylko że on stał się trochę takim chłopcem do bicia, bo z jednej strony rolnicy, z drugiej strony różni producenci różnych rzeczy, czy też konsumenci zaczęli narzekać, że za wysokie są te wymagania. No ale gdy tak przyjrzymy się tym rozwiązaniom prawnym, no to one dotyczą rzeczywiście wielu szczegółów i w wielu aspektach mogłyby poprawić jakość naszego życia.
Znaczy, jestem przekonany, że Zielony Ład pomógłby, jeśli zostanie oczywiście rozsądnie wdrożony w każdym kraju. Pewnie trzeba to zaadaptować, w Polsce też pewnie trzeba to jakoś przykroić do naszych możliwości.
Mhm.
Niemniej jednak jest fantastycznym sposobem, fantastyczną możliwością do tego, żeby przeskoczyć na inny poziom.
Mhm.
Dlatego, że jeśli...
No tak, ale będą zarzuty, że pan mówi to z poziomu biznesu, któremu się to opłaca, który będzie na tym zarabiał.
No tak, no ale my jeśli produkujemy, no to ktoś dla nas pracuje. Ja też pracuję dla Saint-Gobain, w związku z czym jeśli przechodzimy na inny technologiczny poziom, to i wszyscy ci, którzy uczestniczą w procesie produkcji, też przechodzą na wyższy technologicznie poziom. Im jesteśmy wyżej technologicznie, tym jesteśmy bardziej konkurencyjni.
Mhm.
Tym szybciej wyprzedzamy tych, którzy gdzieś tam produkują na wschodzie jak manufaktura.
No dobrze, to w jakich aspektach Zielony Ład dotyka budownictwa?
Zielony Ład, taki główny element, który się pojawił, jeśli chodzi o budownictwo, to jest dyrektywa w sprawie charakterystyki energetycznej budynków. To tak popularnie zwana w mediach polskich dyrektywą budynkową, która mówi się, że Polska zostanie przymuszona do tego, żeby od roku 2030 czy tam 35 w zależności od typu budynku, wszystkie budynki były zeroemisyjne, zatem nie będzie gazu i tak dalej, i tak dalej.
To jest tylko półprawda. Prawda jest taka, że rzeczywiście ta dyrektywa wprowadza zasadę, że nowe budynki od roku 2030 powinny być zeroemisyjne, tak powinny być projektowane, ale to wymaga również przygotowania się przemysłu europejskiego, bo materiały budowlane, no niektóre są oczywiście importowane z Dalekiego Wschodu na przykład, ale większość jest produkowanych w Unii Europejskiej. Więc producenci muszą na ten wyższy technologicznie poziom wejść, a tym samym zapewnić, żeby te budynki były zeroemisyjne. A jak będą zeroemisyjne, to wtedy i my na tym skorzystamy, bo nasze środowisko skorzysta.
No to przechodzimy do zeroemisyjności, czyli do termomodernizacji. Kolejny ogromny temat. No ale tak pokrótce, po co ta termomodernizacja, jak przecież klimat się zmienia i jest coraz cieplej?
Polacy szczęśliwie zrozumieli, co to znaczy budynek efektywny energetycznie, dlatego że jeśli jest prywatny inwestor, który buduje swój dom, to każdy zbuduje, prawie każdy zbuduje dom efektywny energetycznie, dlatego że mu się to opłaca, bo on zobaczy to w portfelu. I on nie zastanawia się właśnie nad tym pytaniem wielokrotnie podnoszonym, po co to budować, skoro klimat się nam ociepla i na tym skorzystajmy. Klimat może nie tyle się ociepla, pewnie też, ale się zmienia. Czyli mamy, tak jak w tej chwili w Polsce już od kilku lat, bardzo długie okresy suche i okresy mokre. Nie mamy z dnia na dzień raz deszcz pada, raz jest sucho, chociażby teraz tak jest, mamy cały maj jest suchy, a kilka poprzednich miesięcy bez przerwy padało. Jednym słowem dom trzeba tak zbudować, żeby go przystosować do tych nieco innych warunków klimatycznych, czyli na przykład tego, że są długie okresy suszy i ciepła, a tym samym trzeba go pewnie schłodzić.
No tak, ale w Polsce mamy też bardzo wiele domów, które już są zbudowane, które są zbudowane 40, 50, 60, a nawet i 100 lat temu. I no dzisiaj mówi się, że one wszystkie będą musiały być stermomodernizowane.
Tak, to i znowu tutaj muszę się pochwalić tym, że już wyszliśmy naprzeciw temu pytaniu i przygotowaliśmy taki raport Termokompendium, w którym dokładnie omawiamy dlaczego i w jaki sposób i wykorzystując jakie fundusze czy granty można to zrobić. Robi się to z dwóch powodów. Pierwszy, najważniejszy jest z powodu naszego własnego portfela, dlatego że jeśli dom poddamy termomodernizacji, to mniej zapłacimy za ogrzewanie, za energię cieplną lub za chłodzenie oczywiście, jeśli będziemy chcieli to zrobić. Drugi element tego wszystkiego jest taki, że dom, który jest dobrze poddany termomodernizacji, również jest bardziej trwały. W związku z czym korzystamy na tym, bo nie musimy częściej robić wymian. Warto sięgnąć po termokompendium, dostępne w internecie.
Okej, dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Moim i państwa gościem był pan Henryk Kwapisz z Saint-Gobain Polska.